Siemanko, z tej strony Marcel, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj zrobimy sobie challenge celebryta.exe. Dzisiejszy challenge nagrałem razem z Kaką, Oskarem i Thompsonem. Okej, lecimy do pierwszej próby.
Co chodzi w tym challenge?
Dobra, i słuchajcie, drodzy widzowie, o co chodzi w tym challenge'u wytłumaczy wam Tomek.
Ogólnie jedna osoba jest celebrytą, ma szofera i dwóch ochroniarzy.
Czyli chodzi o to, że po prostu on nic nie robi i mamy wygrać grę, a ktoś za nich robi wszystko.
Mam nadzieję, że to dobrze streściłem.
O to chodzi w całym challenge'u.
Tak.
No, a my podczas pierwszej próby lecimy na zalew zastoju. Widzowie, w pierwszej rundzie ja jestem szoferem, Oskar jest celebrytą, a Tomek i Kaka są ochroniarzami.
Chodź tu celebryta, bo mam dla ciebie.
A, i celebryta nie może jeździć autem z wybitymi szybami. No chłopa, <laughs> O, przejechałem go, jaki chłop.
Tam jest Lamborghini.
No to weź Oskarowi Lamborghini, ja jestem szoferem, więc ja jadę z Oskarem Lamborghini. Ej, tu są, tu są, tu są!
Dobra, lecę, lecę.
Kaka, mogę się zapytać, co ci się stało? 30, 90 po kewie, 0 ma, dead.
Dobra, leży.
Nice.
No nie, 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 nie!
Ale to wiem!
Nie może cię zabić, dead! Jest takie
Co jest?
zdalne podnoszenie przez ścianę. Ej, idzie chłop, chodźcie, chodźcie.
Dobra.
Zero, mało ma. Nie ma zero. No coś. Tam jest.
Inny no.
Dobra, ja go zdejmę, albo dobra, trudno.
Chciałem mu za wupy zarąbać. Jeden leży, drugi tutaj jest powalony, jak coś dobiję wam go.
Celebrytą masz.
Zszejkuję tego.
Ulecz się. Wiesz.
Ej, idzie tam jego teammate jak coś, możecie go tam lekko drasnąć.
Dobra.
Gdzie?
No tam.
XD.
Na 212.
Faktycznie, faktycznie.
Dobra, ja tam lecę, ja tam lecę, ja tam lecę. Patrz, patrz na to.
Poczekaj, nade walę. Poczekaj, nade walę.
No jako ochrona to powinniście, no.
No ja walę nejdy człowieku tam.
Myślałem, że mu no-scope'em tak haratno.
Zauważyłem przeciwnika.
Chcesz tam podjechać?
Nie musisz, nie musisz.
Obyli.
Faktycznie.
Proszę sekundkę zaczekać.
22, 22, 20.
Iś. S. Proszę cofnąć się do <laughs> samochodu. To wcale nie jest tak, żeśmy już ich pozdejmowali ze snajperki, zneutralizowali zagrożenie. Po kewie ma chłop. Pomoc! Bo tu nie będzie za chwilę czego leczyć.
Ja mam 2 HP, ludzie, ja mam 2 HP. Ja tego nie komentuję.
Dead? No ale...
Tak, dead.
No dead, ale że trójka dead!
O nie!
Nie, no ale gdzie jest
Ochrona!
ochrona?
Już leci!
Plecy!
Ochrona już leci.
12 seconds later.
Podjedzie, pan wybaczy, że musimy podjechać, żeby nasi ochroniarze
Dobrze, dobrze, dobrze.
Uwaga, boku.
zlikwidowali intruzów.
Tutaj.
Nie, tak nie może być. Celebryta robi wszystko dla was.
Jeszcze bok, uwaga.
Ale że jeszcze mi kradną fragi jako ochroniarze?
Dobra, nice.
Jakiś epicki przedmiot.
Podjedziemy.
Niestety tak się składa, że nie mogę go podnieść. Czy mógłbym mieć podwójny ekwipunek?
Proszę bardzo, granaty wyrzucę dla pana.
Dobrze.
Przepraszam, ale nie mam takiej możliwości.
Proszę mi stakować te potki, bo ja już mi nie mieszczą mi się.
Dobrze.
Ja będę stakować.
Gdzie mamy podjechać?
Pan opony nie ma.
Wyczuwam niebezpieczeństwo.
Teraz możemy podrzucić, podrzucić.
Osłaniamy.
Pan szofer w nagrodę może sobie tą brońkę wziąć.
Dziękuję bardzo. Jest mi bardzo niezmiernie miło.
Proszę. Proszę wziąć te splesze, bo ja już mam 6 i nie mogę.
Ja będę stakował, proszę.
Pana, ja stakuję splesze, bo mam dwa na razie.
O. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja mogę stakować apteczki dla pana.
A ja bym miał taką specjalną prośbę dla panów ochroniarzy.
Tak?
Taką osobistą. Proszę stanąć tutaj. Tyłem do mnie, tyłem do mnie. Dziękuję, dziękuję.
Ale pan celebryta dowcipny.
<laughs> Bez kitu. Ja mogę budować, już się mogę się poświęcić.
Skończyło się paliwo w naszym gównie. Trzeba bardzo nie.
Ja mogę poszukać ropy z dinozaurów. Lol.
Czy ochroniarze dysponują odpowiednią ilością materiałów budowlanych, żeby zrobić Skybase'a?
Ja dysponuję, ja dysponuję, ja dysponuję, ja mogę wziąć.
Niestety nie.
Z chęcią mogę go... Boty jakieś! Okej, okej.
Pan ochroniarz w niebezpieczeństwie? Znaczy, jaki ochroniarz?
Dobrze, dobrze.
Przepraszam bardzo. Pan celebryta.
Ale że takie oszczerstwa. Proszę mi oddać te...
Panie ochroniarzu, panie TZK, pan odda.
Dziękuję, dziękuję. Oj, dużo tego jest! Miałbym taką prywatną prośbę do panów ochroniarzy, żeby znowu się ustawili tam, gdzie powiem na chwilkę. Ale to na chwilkę tylko.
Pana.
Chciałbym, żeby się państwo ustawili. Czekajcie, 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 czekajcie.
Mogę wziąć?
Tak, tak.
O, tutaj.
No, nie,
Pan szofer idzie ze mną, bo kto mnie będzie woził? Panie Kaka, proszę... Ale że...
nie chciałem, przepraszam.
Czy pan Kaka zdaje sobie sprawę, co pan w tym momencie zrobił? Proszę obudować pana celebrytę.
Trzeba obniżyć mu pensję. Trzeba mu obniżyć pensję.
No, pan Kaka chyba leci na pierwszy ogień. Panie Kako, pan będzie specjalnym zrzutem, proszę tu stanąć.
Panie celebryto?
W tej chwili, nie.
12 seconds later.
Dobra, proszę, panie Kako, proszę stanąć tutaj, na skraju. Zapraszam, albo nie, na razie sam pan Kaka. Bardzo dobrze, proszę tam stanąć.
Ja się osłaniam.
Panie celebryto, jest pan w niebezpieczeństwie.
Proszę się nie ruszać, proszę się nie ruszać. Proszę pójść do tyłu, proszę pójść do tyłu tam. Już. <laughs>
Proszę, to dla pana, to dla pana, proszę.
Panie celebryto, jest pan w niebezpieczeństwie.
A ja nie mam apteczki żadnej.
I...
Dziękuję.
No mogę zaryzykować i cię co najwyżej dupnąć do przodu do strefy.
Nie.
Ale to jest maks. Taki maks.
Ja go osucę, ja go osucę.
Bezpieczeństwie, ochroniarze, gdzie wy jesteście?
Już jestem, proszę. Ja idę pomóc, ja idę pomóc, ja idę pomóc.
Pod XD!
To dla pana.
Rząd ze skara, nie? Nie mam maców.
Panie celebryto, to prezent dla pana.
Minus 20 zadanych obrażeń.
Dobrze, dobrze.
Dlaczego ja tak nie trafiam? Uwaga!
Ej, zero ma! Zero ma! Chronię celebrytę. Najmniej HP z posiadanych tutaj. Minus 1 plebs.
Jest!
Dobrze.
Dobrze. Challenge wykonany.
Dobrze!
To by było tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze raz dziękuję za obecność w tym challenge'u Tomkowi, Oskarowi i Kace. To by było na tyle. Cześć.
Siema, siema.
Nara, nara, do widzonka.